To Filipa urodziny. Róbcie teraz screeny, róbcie teraz screeny. Są już uśmiechnięte miny. Nie żałujcie sobie śliny, to jest mega dobra muza. Niepotrzebna ci jest bluza, brycha jest za konsoletą. Filip raczy nas tabletą, Edzia chwali się minetą. Każdy chciałby z inną kobietą najebać się oczywiście. U Filipa musi być zajebiście. Zaraz pizza też dojedzie, laski dają już nam śledzie. Filip pyta, czy ma Edzie uszczęśliwić ponownie. My mówimy, że podobnie, chętnie kurwa pomożemy. Potem na imprezę idziemy, Best jest pewnie otwarty. My wbijamy tam jak na dzikie party. Temat jak zwykle otwarty i to nie są żarty. Nikt tu nie gra w otwarte karty, prędzej pojedzie na narty. Ważne, że wjeżdża muza, nikt nie spodziewa się intruza. Znowu będzie Brejcha Boris, on jest stary jak Chuck Norris. Filip wciąga kolejną lufę, a ja siadam na wygodną pufę. Wódka zawsze dobrze wchodzi, nikt już dzieci nie płodzi. ZUS się upomina, a to przecież kpina. To Filipa urodziny, więc zostawicie pępowiny. Bawmy się dobrze, jebać Kołobrzeg, jebać senatoria. To już inna kategoria, laski zrzucają gacie, inne lądują na blacie. Dobra ziomeczki, skończmy osobiste wycieczki. Dzięki za przybycie, nie znalazłem was w odbycie. Najebać się oczywiście, u Filipa musi być zajebiście. Zaraz pizza też dojedzie, laski dają już nam śledzie. Filip pyta, czy ma Ewę uszczęśliwić ponownie. My mówimy, że podobnie, my mówimy, że podobnie. Najebać się oczywiście, u Filipa musi być zajebiście. Zaraz pizza też dojedzie, laski dają już nam śledzie. Filip pyta, czy ma Edzie. Filip pyta, czy ma Edzie. Filip pyta, czy ma Edzie uszczęśliwić ponownie. My mówimy, że podobnie, chętnie kurwa pomożemy. Potem na imprezę idziemy, Best jest pewnie otwarty. My wbijamy tam jak na dzikie party. Temat jak zwykle otwarty i to nie są żarty. Nikt tu nie gra w otwarte karty, prędzej pojedzie na narty. Ważne, że wjeżdża muza, nikt nie spodziewa się intruza. Znowu będzie Brejcha Boris, on jest stary jak Chuck Norris. Filip wciąga kolejną lufę, a ja siadam na wygodną pufę. Wódka zawsze dobrze wchodzi, nikt już dzieci nie płodzi. ZUS się upomina, a to przecież kpina. To Filipa urodziny, więc zostawicie pępowiny. Bawmy się dobrze, jebać Kołobrzeg, jebać senatoria. To już inna kategoria, laski zrzucają gacie, inne lądują na blacie. Dobra ziomeczki, skończmy osobiste wycieczki. Dzięki za przybycie, nie znalazłem was w odbycie. Najebać się oczywiście, u Filipa urodziny, więc zostawicie pępowiny. Bawmy się dobrze, jebać Kołobrzeg, jebać senatoria. To już inna kategoria. Laski zrzucają gacie, inne lądują na blacie. Dobra ziomeczki, skończmy osobiste wycieczki. Dzięki za przybycie, nie znalazłem was w odbycie.